Dziewięćsił popłocholistny. Carlina onopordifolia Besser ex Szafer. Wybrałem się na Stawską Górę pod Chełm, aby dziewięćsiłu, albo też kąsiny, czy karliny akantolistnej okazy kwitnące zobaczyć. Wybrałem do tego dzień 25 sierpnia. Droga z Chełma, dość odległa, do 2 mil wynosząca, prowadzi przez wieś Horodyszcze. Doszedłszy końca długiej wsi, można z daleka zobaczyć bielejący wzgórek niewysoki. To Góra Stawska, miejsce kryjące ten rzadki gatunek, które bodajby jak najdłużej być mogło celem pielgrzymki botaników. Może niedługo i ten kawałek ziemi zostanie zorany, zbożem zasiany, a Carlina wytępiona. Dzień był skwarny, a słońce piekło bez litości. To też ekskursję tę zaliczam do najwięcej męczących, jakie kiedykolwiek w mym życiu odbyłem. Idąc już pod Górę Stawską, napełniłem olbrzymią swą puszkę bardzo ciekawymi roślinami, po większej części gatunkami, jakich sam dotąd nigdy jeszcze nie zbierałem. Tyle byłem zajęty tymi nowościami dla mnie, że i o cudnej Karlinie zapomniałem, a już i miejsca nawet dla niej w puszce zabrakło, kiedym się dostał na Stawską Górę. Doszedłszy do jej wierzchołka, napotkałem też zaraz między licznymi okazami Carlina acaulis pojedyncze okazy kąsiny akantolistnej. Trudno opisać wrażenie, jakiego doznałem, widząc po raz pierwszy w życiu tę rzadką roślinę o prawdziwie wspaniałym kwiecie. Wielkość jego dochodzi średniego słonecznika. Jest on bezszypułkowy i osadzony w rozecie dużych, estetycznie powycinanych liści. Kolor kwiatów brzeżnych brudno-słomiano-żółty, środkowych o wiele więcej czystszego, żółtawego koloru. Długo zachwycałem się widokiem, zanim się zdecydowałem przyłożyć rydelek i wykopać kilka okazów dla swego zbioru. Było ich tam dość sporo, ale okazów kwitnących zaledwie do 30 naliczyłem. Nie mogąc już nic pomieścić w puszce, wykopanych kilka okazów kąsiny związałem sznurkiem i tak, zawiesiwszy na jedno ramię ogromną puszkę, na drugie wiązkę karliny, wróciłem po wielu trudach szczęśliwie do Chełma. Niejedno ciekawe spojrzenie przechodniów, a przytem i ich szyderczy uśmiech towarzyszył memu pochodowi. Nie robiło mi to jednak najmniejszej dystrakcji, gdyż zdobyłem upragnioną rzadkość, po którą w kilkunastomilową wybrałem się podróż. Pisał Ferdynand Karo w roku 1883.
Carlina acanthofolia, czyli dziewięćsił popłocholistny, jest rośliną, którą od niepamiętnych czasów ceniono za jej właściwości chroniące przed pomorem i zgryzotą, leczące 9 chorób. Lud wierzy, że skuteczny jest na czary i udziela 9 mocy: zdrowia, siły, rozumu, odwagi, uczciwości, pracowitości, sumienności, ofiarności i wierności. Nazywany jest też czartopłochem, kąśliną, kołtunowym zielem, osetkiem Marii Panny. Jego łacińska nazwa, Carlina, pochodzi od Karola Wielkiego, któremu anioł wskazał owo wielkie ziele jako środek przeciw zarazie. Święta Hildegarda z Bingen zalecała dziewięćsił w chorobach zapalnych oraz przeciw urokom rzucanym przez baby. Zaś Krzysztof Kluk w dykcjonarzu roślinnym w roku 1785 opisywał jego korzeń rdzawy, dziurawy, ma mocny zapach, smak ostry, gorzki i nieco korzenny. Skutki jego są poty i robaki pędzące. W potrzebach macicy ma także mieć wielką skuteczność. Nieostrożne jego zażywanie czyni womity i gwałtowniejsze laksowanie. Wodą z korzeniem gotowaną wymywane rany i wrzody pięknie się goją. Koniowi zdrożonemu, dając korzeni w obroku, powiadają, że go prędko znowu poprawić można. Zamknięty w pochmurne dni kwiat dziewięćsiłu otwiera się w słoneczne, zwiastując zmiany pogody. Dzięki staraniom Kazimierza Janczykowskiego, nauczyciela liceum imienia Stefana Czarnieckiego w Chełmie i działacza tutejszej Ligi Ochrony Przyrody, dnia 27 listopada 1956 roku minister leśnictwa i przemysłu drzewnego wydał dekret o uznaniu Łysych Gór w Stawie w powiecie chełmskim za rezerwat przyrody pod nazwą Stawska Góra dla zachowania dla celów naukowych naturalnego zbiorowiska roślinności stepowej, w tym m.in. dziewięćsiłu popłocholistnego oraz bezłodygowego.